Co? No, gdzieś w ramię, któryś się szczepił.
Nic to. Się odwróciłem.
Poczekajmy. Wyrwali. No. No, to właśnie taka ekipa mniej więcej w zeszłym roku, która właśnie tak w każdą uliczkę przebiegała.
Moim zdaniem, kurwa, dobrze by było na chuj potrzebny.
Czekaj, nie! Niech idą, kurwa, niech oni się odłączą. Niech oni idą w pizdu, kurwa.
Tak, biegnij, kurwa!
Weź się pierdolnij w łeb, debilu, kurwa! Ja pierdolę, kurwa!
Moi drodzy, lewa strona musi troszkę hamować, lewa strona musi troszkę hamować, bo jest ostry zakręt, a z kolei prawa strona, wasza prawa strona musi nadrabiać, czyli musi przyspieszać, żebyśmy sprawnie skręcili. Moi drodzy, wasza lewa strona musi troszkę zwalniać, a prawa strona musi przyspieszać, żebyśmy sprawnie zawinęli. Prawa strona niech przyspieszy! Prawa strona przyspieszamy! Macham wam ręką! Macham wam ręką! Prawa przyspiesza, lewa zwalnia! I zawijamy się ładnie! I głośno! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Panie i panowie, wiele zaraz trzymamy do marszu.
Zapraszam na dół.
Wyzwoliciel Polski, Roman Dmowski!
Zobaczymy lewaka. To jest Dmowskiego, tak? Pomnik? Nie, nie, nie. Tutaj do Dmowskiego to jeszcze kawałek chyba. Tu może być... Ojej. Włosaty. Piłsudski chyba tu jest. Chyba. Będzie coś się dzieje. Teraz pytanie, czy się angażować.
Proszę Państwa, idziemy do przodu, idziemy cały czas.
Proszę Państwa, cały czas stoimy. Oczywiście jestem zobowiązany przypomnieć w związku z nową ustawą, że odpalanie środków pirotechnicznych jest już dziś zakazane. Moi drodzy, głośno teraz przy dobrej oprawie! Jeszcze Polska nie zginęła! Co nam obca przemoc wzięła? Marsz, marsz Dąbrowski!
Wszystkich, którzy stoją przed główną kolumną marszową, proszę o dołączenie do manifestacji. Moi drodzy, wracajcie do manifestacji, nie mamy możliwości, żeby... Moi drodzy, wracajcie do manifestacji! Nie możemy ruszyć do przodu! Panowie, wracajcie, wracajcie! Nie dajcie się sprowokować!
Dobra, panowie, pobiegaliście sobie, ale musimy wrócić za banery!
Zapraszam wszystkich do zgromadzenia! Moi drodzy, wracajcie do zgromadzenia! Panowie, nie dajcie się sprowokować! Panowie, wracajcie do zgromadzenia z powrotem, bo nic nie pomoże! Panowie, za chwilę nam rozwiążą zgromadzenie i będzie koniec! Panowie, prosimy o spokój, naprawdę teraz się skończy Marsz Niepodległości!
Prosimy policję o rozstąpienie, chcemy przejść dalej.
Sorry, tu jakaś dziewczyna na rok dostaje wpierdziel.
Dostaje wpierdziel?
No.
Honor i ojczyzna! Raz sierpem! Raz młotem! Powoli, spokojnie do przodu! Moi drodzy, ja przypominam, że my finansowo odpowiadamy za każdą ratę. Także spróbujcie się powstrzymać na chwilę.
No chyba tak. Tabletem można. Tabletem też można, no co. Grunt, żeby miał dobre ISO. Ty, strzały są.
Ruszamy do przodu!
To były strzały.
Moi drodzy, do przodu wszyscy!
To były strzały z gumowego. Patrz, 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 patrz. Na barierkach.
Moi drodzy! Moi drodzy! My odpowiadamy finansowo za wszystkie zniszczenia! Moi drodzy, proszę was! Odpowiadamy finansowo za wszystkie zniszczenia!
Ale co tam się jara? To jakiś śmietnik. To wygląda jak jakiś śmietnik.
A?
Mówię, że to jakiś śmietnik czy coś.
Nie śmietnik, tylko budka ciecia.
O.
Strażnika, który przewrócili z plastikowa, więc się Tak, ta zewnętrzna.
Chociaż tyle. A to ta, co jest na zewnątrz. A.
No natomiast cały czas się powiem, we wszystkich tych sytuacjach jest dwóch kolesi w białych kominiarkach, kurwa. Z którymi się szarpałem też. Łącznie z tą inicjatywą, z tą budką, z wyginaniem bramy. Tutaj przed chwilą chcieli pobić jednego z operatorów. Dwóch tych samych łebków w białych kominiarkach.
No to trzeba się pilnować białych.
Więc prowokacje, trzeba uważajcie na nich tak.
O. O. No jest to po wszystkiemu. Dobra. Dobra, zaczyna się. Zaczyna się, kurwa, napierdalanka.
Teraz tutaj się zjadą, zlecą. Przez płot tam.
Trzeba się gdzieś będzie bezpieczne miejsce znaleźć. Bo widzę, że...
Ale wiesz. O, wiesz.
O kurwa.
No.
Ty. Ja bym był za tym, żebyśmy szukali miejsca.
No.
Takiego, wiesz, spokojniejszego. To jest kurwa, ciąg dalszy tej samej ambasady, to będzie, wiesz. Będzie powtórka z rozrywki.
Dlatego tutaj stanęli.
No.
To jest druga.
No. Dobra, to.
Tutaj, tutaj. Teraz to lepiej, żebyśmy się nie zgubili.